Cześć, Kanada oczami Polaka. Witają Was Anna.
I Damian?
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o zmianach, e, jakie rząd zamierza e, wprowadzić w Kanadzie, jeżeli chodzi o broń krótką. E, Jesteśmy teraz w lesie, będziemy zbierać odrosty, odrosty sosnowe na syrop. No i później na, zalewamy to wódką na końcu, tak? Także robimy likier.
No tak, tylko że najpierw musi się zrobić syrop, a później z tego, co zostanie, zalewamy to alkoholem i mamy taki likier. Tak, ale jest bardzo dobre na...
Nalewka, nie likier.
Tak, taką nalewkę, no. Ale jest bardzo dobre właśnie na problemy zdrowotne.
Szczególnie związane z jakimś zapaleniem gardła albo z takimi rzeczami.
Kaszlem, tak.
Także zapraszamy serdecznie.
Oj, tak, ale to to.
O no, ale to jest to, no.
Tak, jest pusty w środku, ładny.
Tak, o tak wygląda w środku.
Jak nie jest pusty, to jest trujący. Bo są podobne grzyby też trujące do tego. On musi być taki pusty. Leksy, szukaj! Szukaj grzybów!
Odrosty sosnowe zbieramy już trzeci rok. Także syrop jest naprawdę fajny.
Chcesz rękawiczkę? I nożyczki?
No pewnie, że chcę.
No i zawsze przeważnie zbieramy właśnie tutaj, w tym miejscu.
Tak. Przeważnie zbieramy w tym miejscu i staramy się tak obcinać nie za dużo, nie za dużo z jednego drzewka, tak żeby drzewko mogło sobie dalej spokojnie rosnąć.
Hmm. Coś na strzelnicy.
Ok, jesteśmy już na strzelnicy. Także przyjechaliśmy. Trochę się tu pozmieniało. Tam jest miejsce do strzelania na krótką broń. Tutaj jest na rifle, czyli na strzelbę. I tutaj jest na shotguny.
No tak, ale teraz może powiedz, co się pozmieniało. W tamtym roku kupiliśmy, zrobiliśmy sobie licencję, cała rodzina, na, na broń krótką, tak?
Tak, wszyscy mamy na broń krótką i długą w tej chwili.
Bo tylko ja... Tak, bo tylko ja miałem. Na, na długą. No i Janka zdecydowała się z Łucją, że sobie zrobią na długą i krótką.
A ty dorobiłeś krótką.
A ja dorobiłem krótką, bo nie chciałem zostać sam.
Tak?
Mhm.
No i...
No i właśnie niedawno, z tydzień temu, zostały ogłoszone,
No może dwa tygodnie.
dwa tygodnie temu, zostały ogłoszone, została ogłoszona informacja, że rząd planuje znieść możliwości zakupu, importu, sprzedaży.
Tak. Sprzedaży krótkiej broni. Tak, bo Trudeau się, Trudeau się strasznie boi, że go ktoś legalną bronią zastrzeli i robi paranoję, że wzrasta crime, czyli ta przestępczość z bronią.
Totalnie, totalnie zakazać.
No ale...
No tak, ale to jest bez sensu, dlatego że ktoś, kto używa broni w celach nielegalnych, nie dostanie pozwolenia na broń, tak? I nie ma możliwości jej kupienia.
No tak, no i nikt nie bierze, nikt nie robi sobie pozwolenia i tyle zachodu po to, żeby później pójść i kogoś zastrzelić, prawda? Z broni, którą kupi w sklepie. Bo tutaj jest bardzo dużo nielegalnej broni i ta właśnie nielegalna broń, co która przyjeżdża ze Stanów czy z innych krajów statkami przypływa, jest używana właśnie do tych przestępstw, tak? I to, to, że on nam zabierze, ludziom normalnym, to nie znaczy, że, że ta przestępczość spadnie. Bo to, moim zdaniem to wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej się nasili, prawda?
No dokładnie.
Bo ten czarny rynek i to wszystko będzie...
Będzie dalej tak, jak było, tak? Także nic się, nic się w tym kierunku nie zmieni, bo rząd nic nie robi w tym kierunku, aby...
Dokładnie. Tak, to jest tylko po to zrobione, żeby rozbroić nas w tych dzisiejszych czasach. A czasy są jakie są, wszyscy wiemy. I to jest tylko po to, żeby ludzi rozbroić.
Także sytuacja wygląda tak, że jeżeli ktoś w tej chwili, zanim wejdzie ta ustawa, kupi sobie broń krótką, no to ją będzie miał.
Tak.
Po wejściu ustawy już nie ma takiej możliwości, więc kupiliśmy broń krótką
Tak, to pokażemy wam troszkę, jak przejdziemy tam na tamto, tamten ręcz.
na, na, tą, na tamtą stronę,
Znaczy ja kupiłem dla siebie, bo to każda osoba musi mieć teraz zarejestrowaną na, na siebie i Łucja kupiła na siebie, tylko Łucja teraz czeka jeszcze na pozwolenie
na siebie, na transport tej broni do domu.
na transport tej broni, bo to jest, wygląda w ten sposób, że kupujemy w sklepie i nie możemy jej od razu zawieźć, musimy dostać specjalne pozwolenie. Kiedy ją, no nie, nie kiedy. No musimy dostać pozwolenie, że możemy ją transportować, później dostajemy nową kartę, tą taką e, P A L, ona się nazywa, i na niej jest napisane, że możemy już transportować.
Transportować.
Tak.
Z tym, że transport broni krótkiej wygląda tak, że możemy ją transportować z miejsca, w którym mieszkamy, na właśnie strzelnicę, na której jesteśmy członkami.
Właśnie tak.
Jeżeli chcemy gdzieś pojechać z tą bronią na jakąś inną strzelnicę, no to jest więcej zachodu, bo trzeba dzwonić i zgłaszać, że ta broń będzie transportowana.
Tak. Także to nie jest żaden problem to transportować, tylko po prostu trzeba, oni chcą wiedzieć, jest więcej zachodu, oni chcą wiedzieć cały czas, gdzie ta broń krótka się znajduje.
Jest więcej zachodu.
Prawda?
Tak samo w momencie, jeżeli byśmy, Jakbyśmy się przeprowadzali gdzieś, to musimy zgłosić przed przeprowadzką, gdzie ta broń będzie
O cholera, ile much lata, no. Tak, to też musimy przed przeprowadzką i kiedy będziemy się przeprowadzać wtedy. Tak.
transportowana, tak. Natomiast w przypadku broni długiej jest trzydzieści dni na zgłoszenie tego, gdzie została broń przetransportowana, tak?
Tak.
O ile się nie mylę.
No dobra, muszę strzelić ze dwa razy i idź pokazuj inne rzeczy, nie?
No dobra, strzelaj.
Idź tam zobacz, jak tamto wygląda, bo tamtego tam nie byliśmy jeszcze.
No nie byliśmy.
Z- za mały ten sobie wziąłem.
Nie wiem, co za małe.
No ten zielony.
A, podpórkę tą.
Podpórkę tą.
Nie wziąłeś tej dużej.
Nie.
Teraz strzela z dwudziestki dwójki.
Nie, bo chcę ją przygotować, bo w tym roku będzie dużo polowania też na ptactwo. Bo mam tutaj obok tak zwany shotgun. I, i tym można strzelać i w ptaki, i w króliki, i w kojoty. Tak. I w foksy, znaczy te lisy. No i też są takie specjalne slogi. I slo slogami można strzelać i w dużą zwierzynę. Czyli takie jak łosie, sarny. No sarna, sarna trochę za mała na sloga. No ale można. Chcesz?
Hmm.
No to, no strzel sobie.
No dobra, masz.
O, ładnie. Taka tarcza, że widać, że strzela. Robią się inne kolory. Anka strzela w tą po prawej stronie obiektu. Jakie ma oko.
Tyle.
Także to jest ten shotgun, który mam.
Ma też...
Będzie trochę więcej zachodu, bo więcej składania.
Tak, bo jego trzeba składać. Ma też tak zwany ciok, cioki. I one zwężają po prostu lufę, jeżeli śrut wylatuje, w zależności od śrutu, w zależności od tego, czym strzelamy. Ta jest półautomatyczna, jest, e, następny nabój wchodzi przez gazy wylotowe, ładują następny nabój, tak to mniej więcej działa. I to są właśnie te cioki, które się zmienia w zależności od tego, na co polujesz, czy i tak, bo chodzi o to, że ten śrut się zawęża, tak?
Na co polujesz, tak? Albo,
Wystrzał tego śrutu się zwęża.
albo rozszerza.
Albo rozszerza, tak, w zależności, mówię, od tego, co się chce polować, czym się strzela, to wszystko właśnie jest, w ten sposób wygląda. Ale jest to taka broń, ma, jakby tu powiedzieć, no wszystko, do wszystkiego.
Uniwersalna, tak?
Uniwersalna, tak. Tym można strzelać praktycznie do wszystkiego. W zależności od naboi. Oczywiście, jeżeli chodzi o ptaki wodne, w Kanadzie jest prawo, że nie wolno używać ledowych, czyli ołowianych śrutów, tylko muszą być stalowe śruty. I to jest takie prawo. Dobra. To nie jest taka pompowana, jak często się na filmach widzi. Tutaj się ładuje tylko naboje i ma być dobrze. I do tego mamy takie pociski. Tak one wyglądają. Te akurat są e, ołowiane, bo to są takie tanie, po prostu po to, żeby sobie tutaj postrzelać, poćwiczyć.
Kopie.
To co, nie chcesz?
Nie.
Daję słuchawki mi załóż.
A, boli. Nie, krótka będzie lepsza dla mnie. U.
You just wanna hold it, don't wanna swim it over. It feels like you got it, you want the roller coaster. Don't ask me about my freedom, don't ask me about my wisdom. You want it, you need it, but why?
Wow. To są właśnie przyrządy do wyrzucania talerzy. No i strzela się z takich shotgunów do ruchomych celów. A Damian przejechał właśnie na pistoletowy, pistoletowe miejsce. Co to jest?
To jest nasz nowy zakup. Heckler and Koch. To jest niemieckiej produkcji pistolet. Pistolet musi być przechowywany w domu pod zamknięciem. Musi mieć na dzień dzisiejszy chyba bodajże cztery zamki. Czyli my mamy w sejfie. Musi być zamknięty jeszcze taką kłódeczką tutaj. Tak. Liczą się drzwi, drzwi domu, czyli mieszkania. Tak wygląda i jeszcze musi mieć zabezpieczenie tutaj.
Na zamek.
Tak, na zamek. Tylko teraz, który to kluczyk? Chyba ten.
Czekaj.
Tak, dobra. Także tak on wygląda.
No poczekaj, poczekaj, bo ja... Poczekaj, potrzymaj. Okej.
Tak on wygląda. W nim możemy jeszcze sobie zmieniać rękojeść na grubszą. Jeżeli ktoś ma dużą dłoń, bądź na mniejszą, tak jak Anka czy Łucja, prawda? Ma magazynek. Tu w Kanadzie akurat jest ustawiony na dziesięć sztuk.
I to jest maksymalna ilość.
Maksymalna, tak, maksymalna w Kanadzie, prawda?
Mhm.
Tak. Także tak to wygląda. Ma dwa magazynki w komplecie. I mówię, no teraz już prawdopodobnie wejdzie prawo, gdzie nie można już tego kupić, nie można tego sprzedać.
Także ci, co będą mieli, to będą mieli, a nowi ludzie
Tak. Dopóki im nie zabiorą, bo to też może być tak, że w końcu przyjdzie, przyjdzie, tak, truta im przyjdzie i zabierze wszystko, prawda?
mm, mogą, zabra- mogą zabronić całkowicie.
I to jest kaliber dziewięć milimetrów. Pociski wyglądają tak. Także będziemy dzisiaj trochę się pobawimy tym, zobaczymy, jak to strzela. Prawda?
Mhm.
A, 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 a.
Oj, oj, oj.
Przełóż sobie nabojami.
No dobra, zobaczymy teraz.
Słuchawki na uszy. Trafiłeś.
Co?
Trafiłeś.
Nie wiem, ale muszę zobaczyć gdzie.
Nie wiem. Za wolno naciskam?
Może i tak.
Spróbuj ty strzelić teraz.
Kurczaka. No i znowu zobacz, co się dzieje.
Ja się boję. No nie wiem. Nie wiem, co ja robię źle.
No ja nie wiem, co ty robisz. Trzymaj to, pokaż jak strzelasz. No jeszcze raz. Tu nic nie dotykasz z tej strony?
Nie. Dotykam tylko spust.
Masz jeszcze dwa. No. To było to. Nie bój się, one na ciebie nie polecą. Jeszcze chyba masz.
No lecą na mnie!
Jeszcze masz.
No jest jeszcze hot.
Nie ma.
Nie ma już. Nie ma już. Tak myślałam, że nie ma.
Nie ma, nie ma.
Okej, pokaż jak to się, jak to się obsługuje.
W domu trenowałaś. I dalej nie wiesz?
Nie pamiętam.
Jak wyjmij magazynek.
Jak się wyjmuje magazynek.
No tu?
Tak. No to właśnie. Ładujesz magazynek.
To jedną stroną, czy... A, bo to jest ten.
Albo to, albo to, w zależności który palec. Ładuj magazynek. Załaduj. Naciąg. Dobra. Nie, nie, no jeszcze ci nie ten. Teraz musisz go odpuścić. Nie tak, nie tak, nie tak.
A tak, o tym palcem.
Nie, to właśnie.
Już kurde, to jest ciężko.
No.
To w dół, tak?
W dół. Tak, tak.
O to. Nie mogę.
No.
Jak ty to robisz?
O tak. No i teraz już jest naładowany niby.
Wiem.
No. No.
Wystarczy tak.
Tak, już jest teraz też. Widzisz, masz czerwoną kropkę.
Wiem.
No.
Odpuścić.
Tak, mocno.
Nie mam siły. Tutaj się nic nie naciska?
Też, ale to, to nie jest.
No nie mogę!
Pokaż.
Jak ty, pokaż, jak ty to robisz?
Palca kładę tak.
No.
Coż to za helikopter to przyleciał. No. Nie machaj tym pistoletem.
Oh my god.
No nic, nic. No.
No nie mogę. Nie ma, nie mogę, nie mam siły, nie wiem, jak to działa.
No.
Nie wiem, jak ty to robisz. Jak ty to robisz?
Ostatni raz ci pokazuję. Kładę palca.
No. Ale kładziesz i naciskasz do środka, czy naciskasz w dół?
W dół ciągnę, w dół. No musisz w dół pociągnąć.
To ja ciągnę w dół, ale nie mogę tego ruszyć w dół.
No.
<laughs> Nie działa. Musi zacząć luźniej chodzić.
O!
Nie mam siły w palcu, widzisz? Okej. Czekaj, już teraz chyba wyczuwam, jak to chodzi.
No właśnie. O!
Dobra. Ale jest ciężko.
No ciężko jest, no. Zwłaszcza ty nie masz tyle siły co ja, tak?
No i nie mam tyle siły w palcach, co ty.
No właśnie.
Ja muszę dwa, dwóch używać.
Dobrze. Chcesz jeszcze? No jeszcze sobie postrzelaj. Najpierw się na sucho się pobaw.
I ty celujesz, żeby o to równo z tym, tak?
Tak, to ma być... Tak, równo z tym, tak. To ma być równo z tym.
No dobra.
A wiesz, jak załadować? To dopiero będziesz miał. Z tym będzie problem. Widzisz, to jest taki o.
No.
To jak ładujesz, to musisz go nacisnąć najpierw. Wziąć ten plastik w dół.
Mhm.
I wtedy ci się robi... O, pierwszy jest najgorzej. Pierwszy włożysz, to już później pierwszy przyciskasz tu, później to dociskasz tak.
Pokaż.
Chcesz spróbować? Nie, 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 nie tu. Tu. Tył naciskasz. I te, tym przygniatasz od góry.
No ale jak ty wnet... Mhm.
I tego pchasz dopiero. Widzisz?
Mhm, one tutaj wchodzą.
No.
Oh my gosh. Okej, to muszę inaczej sobie zrobić.
No bo to ja jestem leworęczny, a ty praworęczny. No. O! Widzisz?
Dobra, mamy pięć.
Masz pięć. Ładujesz do końca. Palec ze spustu. No, już masz gotowe. No i znowu co? No ja nie wiem, Anka. Jak to ci się robi? Ty flinczujesz.
Co znaczy flinczuje?
No tak.
<laughs> No bo ja się boję, że to wypadnie na mnie, a jest gorące.
Się boisz. Nie wypadnie na ciebie, nie możesz, Anka, tak flinczować. Musisz być pewna, to nie jest, wiesz. Widzisz, znowu oczy zamykasz. Nie możesz... Nie, nie bój się.
Ja muszę mieć okulary.
No musisz mieć okulary, no widzisz. Nie pomyśleliśmy, mogliśmy wziąć.
Widzisz, że wypada na mnie?
No, no i leci w tą stronę zawsze.
A mi leci na mnie, nie wiem dlaczego. <laughs>
Założymy tu taką blachę, żeby nie leciało na ciebie.
Dobrze.
Widzisz, co zrobiłaś teraz? Mam nadzieję, że na kamerze będzie widać. Nacisnęłaś i tak, i, i się przestraszyłaś, tak.
No bo wyskoczyło na mnie.
I, ale jeszcze nie wystrzeliło ci i ty już tak, tak zrobiłaś, jeszcze nie wystrzelił, a ty już. I to jest właśnie to. Masz jeszcze jeden, chcesz?
Nie, już ty strzelaj sobie. Ja wolę dwudziestkę dwójkę.
No ja wiem, że ty wolisz dwudziestkę dwójkę, bo tego się, nie wiem, boisz.
No bo skaczą na mnie.
Przestraszył? No Anka, no na mnie nie skaczą, widzisz, tylko widziałaś, jak ja strzelam, jaki jest duży, jak, jak daleko odlatuje. Widziałaś?
No widziałam, ale u mnie widziałeś, nie odlatują daleko. Ale strzelacie się jak z tego?
Nie, mi się strzela dobrze z tego. Fajny taki jest, wiesz. No. Nie ma dużego odrzutu.
No nie ma dużego odrzutu, to jest fakt, że nie ma dużego.
No właśnie.
Tylko ja się mówię, te łuski wylatujące.
Ty się boisz właśnie, no. Ja muszę przybrać pozycję taką jak na tych wszystkich tych... Gdzie masz uszy?
Masz na górę. Koniec, proszę pana.
Koniec, proszę państwa. Co? Musisz się pożegnać chyba. Komary nas pogryzły.
No, to może nas trochę złe.
Trochę nas pogryzły komary.
Dobra,
Co?
zwijasz już troszeczkę, zamykaj.
Wiem, ja zamykam. Trzeba jechać do domu, zjeść coś. Wyprowadzić psa. Dzięki. Wyprowadzić psa. Tak?
Mhm.
No i teraz najśmieszniejsze jest to, że nigdzie nie możemy się zatrzymać. Musimy jechać prosto do domu. Nawet nie możemy stanąć nigdzie na się zatankować. Tak? Ani nic.
No tak, bo mamy broń.
Bo mamy pistolet, także ten pistolet tylko podróżuje z domu tutaj i, i tyle. I nigdzie nie możemy stawać nawet. Nie możemy się zatrzymać.